Cześć, cześć moi drodzy, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj mam taką przyjemność tutaj przeprowadzić razem z Wami tutaj premierkę nowej zdrapki w Belgii. Zdrapka Cash Mania Edition za 15 euro, także można powiedzieć, że jest to taka zdrapka w zastępstwie za tą zdrapkę. Tutaj Wam pokażę. W sumie chyba wszyscy dobrze <laughs> znamy tą zdrapkę. Miałem przyjemność tutaj wydrapać 3 razy 500 euro w tej zdrapce, także największe moje wygrane. Jeszcze ta zdrapka jest w sprzedaży, także może zrobię jeszcze jakiś pojedynek. W sumie będzie jeszcze niespodzianka, jeśli chodzi o tą zdrapkę na moim kanale, tylko jak będę miał troszeczkę czasu. Także wszystko jeszcze przed nami. Jeśli chodzi o szatę graficzną, to jak dla mnie bardzo fajna. Tutaj właśnie podobna jest troszeczkę do tej, w sumie też mamy kolor złoty, niebieski. Jeśli chodzi o tabelę wygranych, to dużo się tutaj zmieniło, już Wam pokażę. Także jeśli chodzi o tabelkę wygranych, to tutaj tak, mamy dwie główne wygrane, tak jak w starej wersji, tylko tutaj zwiększyli do 750 tysięcy euro. Później wygrana drugiego stopnia też jest zwiększona. Najniższa wygrana to zwrot, najwięcej jest takich wygranych i to jest bardzo dobra wiadomość, bo tutaj mogliśmy niestety wygrać mniej niż zwrot. Na szczęście nigdy mi się tak nie przytrafiło. Jeśli chodzi o szansę trafienia na zdrapkę wygraną, to jedna zdrapka na 2,95, także tutaj się nic nie zmieniło. 500 mamy dużo mniej, 2000, tutaj mieliśmy 15 tysięcy, ale dobra wiadomość jest taka, że tutaj wygrane od 100 euro do 500, tutaj mieliśmy 24 tysiące, a tutaj zwiększyli do 50 tysięcy, mamy 30 tysięcy stówek i tutaj jeszcze szansa na wygraną 200, 300, 400 euro. No i tutaj niższe wygrane, także jeśli o mnie chodzi, to myślę, że tabela jest bardzo, bardzo fajna. Co prawda 500 będzie trudno trafić, no ale inne niższe wygrane tam powyżej 100 euro, myślę, że będzie bardzo łatwo trafić. Także za chwileczkę zobaczymy, czy uda nam się coś tutaj dzisiaj wydrapać. Jeśli chodzi o zdrapki, to tak, mam dwie zdrapki z tej samej paczki, podane przez sprzedawcę i mamy tutaj numerek 8 i 9, także zdrapki koło siebie. Także mam nadzieję, że któraś zdrapka będzie wygrana.
Jeśli chodzi o zasady, no to troszeczkę nam się tutaj zmieniło. Mamy dwie gry. Tutaj w pierwszej, tak jak w poprzedniej wersji, mamy wygrywające liczby, szukamy w polu poniżej, wygrywamy przypisaną kwotę. Nie mamy już tutaj mnożnika i tutaj taka gra bonus, szukamy stówek. I oczywiście wygrane nam się sumują, także coś takiego. Za chwileczkę będziemy drapać. Jeszcze tej zdrapki oczywiście nie drapałem poza kanałem, także za chwileczkę zobaczę, czy ta warstwa jest również w miarę ok. Poprzednia zdrapka miała w sumie troszeczkę ciężką tą warstwę, także zobaczmy. O, tutaj no troszeczkę lepsza jest na pewno. Także fajnie. Także tutaj mamy tak, 4 wygrywające liczby, 29, 26, 27 i 21. Zdrapka z numerem 8. Mamy tak, 11, 31, 19 i 28 tutaj, no kurczę, pomiędzy. Także taki duży obok. Kolejny rządek mamy tak 20, również blisko, 24, 25, także no same tutaj praktycznie oboki. Kolejny rządek mamy tak 32, 16, 23 i 14. A tutaj mamy kodzik, także tutaj takie zrobili zwężenie. Czwarty rządek, tutaj mamy tak 30, 22 bliziutko, dziewiątka i siódemka, także no niestety zdrapeczka przegrana. Jeszcze mamy tutaj szansę na bonusy, także zobaczmy. Tutaj szukamy stówek, ale tutaj mamy tak same zera. Tutaj również, tutaj również, tutaj również i tutaj również. Także ta zdrapka niestety jest przegrana. No i drapiemy dziewiątkę, także zobaczmy, czy dziewiątka będzie również tutaj przegrana, czy może akurat będzie wygrana. Tutaj mamy takie liczby jak 28, 1, 16, 27. Mamy tak dziesiątkę, 27 blisko, 34, 3. Także tutaj pusto. Kolejny rządek mamy tak 19, 25, 13 i 23. Także tutaj również niestety pusto. Tutaj mamy tak ósemkę, dziewiątkę, 36 i 38. Także tutaj niestety również pusto. Czwarty rządek mamy tak 31, 7, 16, mamy wygraną. Już tutaj <laughs> troszeczkę byłem zrezygnowany, ale wygrana jest, także super. Będzie premierka z jakąś wygraną. Świetnie, mamy 16. I ostatnia liczba, tutaj mamy piątkę. Także co, mamy tutaj jedną wygraną. I jeszcze mamy bonusy, także zobaczmy, czy będzie tutaj ten zwrocik, czy może coś więcej. Mamy zwrocik, także ta zdrapeczka nam się zwróciła, 15 euro. Także jeśli chodzi o bonusiki, także tutaj możemy tylko stówki znaleźć, także no na pewno nie będzie stówki żadnej, bo 115 nie możemy wygrać. No ale zdrapiemy sobie, zobaczymy, żeby się tutaj upewnić. Także tutaj puściutko, ale mamy tutaj 15 euro, także bardzo fajnie. Mamy tutaj premierkę z wygraną. Co prawda liczyłem na coś więcej, ale na początek jest dobrze. Na pewno tą zdrapkę będziecie u mnie widzieć często. Jak również jeszcze tą zdrapkę jest jeszcze w sprzedaży, także na pewno będzie jakiś pojedynek. Tutaj jeszcze Wam pokażę, że tutaj już liczb nie ma, tylko jest ten kodzik do skanowania, także zrobili podobnie jak właśnie w tej zdrapce. Także mamy dzisiaj połówkę. Wkład to 30 euro, wygrałem 15, także niestety minus 15 euro dzisiaj. No ale myślę, że na pewno jeszcze będzie miała ta zdrapka okazję, żeby tutaj się zrehabilitować w przyszłych odcinkach. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o zdrapce, o szacie graficznej, o wygranych. Jestem bardzo właśnie ciekawy waszego zdania. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli oczywiście Wam się podobało, to zachęcam do pozostawienia łapeczek w górze pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Subskrypcję, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku zdrapkowym, który pojawi się zapewne niebawem. Dziękuję Wam raz jeszcze za uwagę. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pa, pa.